Tych, co traktują prawdę serio, lepiej powiedzieć o nich egoiści zamiast uczciwi. Lepiej powiedzieć kurwa zamiast dojrzała, wolna, silna, bo wtedy wszyscy poczują się pewnie.
Ile to jeszcze potrwa?
Nie wiem, jakieś 10 minut może. Mam chodzić w mundurze, wyglądać jak wszyscy, wyrzec się osobowości? Ze zdjęć, które nam pani dostarczyła, wynika, że Wiktorek był w to ubrany, tak? Mogę włożyć welon zakonnicy, turban, kimono, co tam chcesz, wcale nie będę przez to pracować gorzej. Niech mi pani lepiej powie, co dokładnie stało się na działce u teściów. Potem wszystko się skończyło. Nawet mnie nie dotknął przez parę lat. To jest dowód rzeczowy, bardzo proszę mi to oddać.
Ale ja pani tego na pewno nie oddam. To jest moje. Kupiłam to.
Nigdzie pani stąd nie wyjdzie, proszę o zwrot dowodu. Gwiżdżę na to, co oni wszyscy o mnie myślą. Niech sobie myślą, co chcą, ja nie czuję się winna. Jeszcze mogę pani pomóc.
Siadaj! Pokażcie mi mojego syna! Ja się przed chwilą przyznałam do zabójstwa!
Pani Anno, niech mi pani odda broń.
Gdzie jest Wiktor?
Jest u babci, nie ma go tutaj. Jak tak dalej pójdzie, to to będzie moja ostatnia sprawa.
Nie no, przestań, nie wygłupiaj się.
No ale żeś mnie wpakował. Wiedziałam, kurwa, że tak będzie. Niech się pan nie podlizuje. I radzę zlikwidować te wszystkie elementy po imprezie, bo pacjentka będzie miała konsultację lekarską. Przykro mi. No co ty, to tylko zdjęcie do paszportu, no chodź.
Muszę?
Musisz. Uważaj. Sergiusz będzie za 10 minut, a ja przyjadę po ciebie za godzinkę.
Nie, nie. Ania, nie.
Tak, kochani, wiesz, ja muszę lecieć do pracy.
Ania, nie! Zostań, nie no!
No.
Ania!